Pharmacy World. Cotygodniowy przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w poniedziałek dwudziestego szóstego lipca w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. Komunikat Ministra Zdrowia dotyczący schematów mieszanych dla szczepień przeciw COVID dziewiętnaście. Szczepionka Sanofi przeciwko COVID dziewiętnaście rozpoczyna przegląd etapowy. Nowa rekomendacja Unii Europejskiej dotycząca szczepionki Spikevax przeciw COVID dziewiętnaście. A także nowe działanie niepożądane szczepionki Vaxzevria przeciw COVID dziewiętnaście firmy AstraZeneca. W piątek dwudziestego trzeciego lipca Ministerstwo Zdrowia wydało komunikat dotyczący schematów mieszanych dla szczepień przeciw COVID dziewiętnaście szczepionkami firmy Pfizer-BioNTech, Moderna, AstraZeneca oraz Janssen. Jak wynika z komunikatu, minister zdrowia na podstawie rekomendacji Zespołu do Spraw Szczepień Ochronnych oraz Rady Medycznej dopuścił w systemie rejestracji szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście w realizowanym Narodowym Programie Szczepień schematy mieszane w zakresie szczepionek Vaxzevria, Comirnaty, Spikevax w przypadkach, gdy zastosowanie schematu mieszanego wynikało z konieczności podania innego rodzaju szczepionki jako drugiej dawki, podania szczepionki, która jest niezgodna ze wskazaniami określonymi w ulotce i charakterystyce produktu leczniczego dla danej grupy wiekowej i co za tym idzie konieczności podania drugiej dawki szczepionki preparatem rekomendowanym dla danej grupy wiekowej. W wyniku błędnego działania personelu medycznego podania innej szczepionki jako drugiej dawki szczepienia. Szczepionka Janssen jako druga dawka podana w schemacie szczepienia uważana jest za nowy schemat szczepienia, który realizowany jest w schemacie jednodawkowym. Więcej informacji znajdziecie na stronie Ministerstwa Zdrowia w zakładce Komunikaty. W środę dwudziestego pierwszego lipca prezes Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych opublikował informację dotyczącą komunikatu podanego przez Europejską Agencję Leków. Komunikat ten mówi o tym, że Europejska Agencja Leków rozpoczyna przegląd etapowy, z angielskiego Rolling Review, szczepionki VidPrevtyn przeciw COVID dziewiętnaście firmy Sanofi Pasteur.
Decyzja została podjęta przez Komitet do Spraw Produktów Leczniczych Stosowanych u Ludzi i jest ona oparta na wstępnych wynikach badań klinicznych oraz nieklinicznych z udziałem osób dorosłych. Osoby te dowodzą, że szczepionka stymuluje produkcję przeciwciał niezbędnych do zwalczania koronawirusa. Przegląd etapowy będzie kontynuowany aż do czasu uzyskania wystarczających dowodów, które umożliwią zaakceptowanie formalnego wniosku o pozwolenie na dopuszczenie szczepionki do obrotu. W piątek dwudziestego trzeciego lipca prezes Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych opublikował informację dotyczącą komunikatu zatwierdzenia stosowania szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście Spikevax u dzieci i młodzieży w wieku od dwunastego do siedemnastego roku życia. Komitet do Spraw Produktów Leczniczych Stosowanych u Ludzi Europejskiej Agencji Leków wydał rekomendację rozszerzenia wskazań dla szczepionki Spikevax przeciw COVID dziewiętnaście firmy Moderna. Szczepionka jest obecnie dopuszczona do stosowania u osób w wieku osiemnastu lat oraz starszych. Stosowanie szczepionki Spikevax u dzieci w wieku od dwunastego do siedemnastego roku życia będzie takie samo jak w przypadku osób w wieku osiemnastu lat oraz starszych. W środę dwudziestego pierwszego lipca prezes Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych opublikował informację dotyczącą zmiany decyzji o dopuszczeniu do obrotu na terytorium Unii Europejskiej szczepionki Vaxzevria przeciw COVID dziewiętnaście firmy AstraZeneca, charakterystyki produktu leczniczego, oznakowania opakowań i ulotki dla pacjenta. Zmiana ta polega na dodaniu informacji dotyczącej możliwości wystąpienia jako działania niepożądanego bardzo rzadkich przypadków zespołu Guillaina-Barré. To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Napisz w sekcji komentarzy, co sądzisz na temat mieszanych schematów szczepień. Uważasz, że to dobry pomysł? Czy może jesteś przeciwny takiemu rozwiązaniu? Czekamy na Wasze komentarze. Nasze podcasty znajdziesz na platformach Uniwersytet E P G F, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapisz się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag pisz na maila uniwersytet małpa p g f kropka com kropka p l. Zostaw kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!